Cześć, dzisiaj jesteśmy na bardzo specyficznym zleceniu. Zleceniu, w którym z kostki brukowej usuwamy plamy po kasztanach. Plamy po kasztanach bardzo silnie wniknęły w głąb kostki. Stosujemy trzy elementy, które pozwolą nam na bezpieczne usunięcie tych plam. Pierwsza rzecz to jest chemia, środek chemiczny, który nanosimy z pomocą opryskiwacza w formie koncentratu. Druga rzecz to myjka ciśnieniowa oraz podgrzewacz do wody. My wykorzystujemy taki zestaw, który potrafi nam nawet podgrzać wodę do osiemdziesięciu stopni przy przepływie na poziomie tysiąca dwustu litrów oraz trzystu pięćdziesięciu barach.
Jeśli jesteś zainteresowany czyszczeniem kostki, myciem elewacji, myciem dachu, skontaktuj się z nami. Możesz do tego wykorzystać kontakt e-mailowy, telefoniczny bądź skontaktować się przez formularz na naszej stronie. Pamiętaj o tym, że ważne, abyś podał dokładny adres, rodzaj powierzchni do wyczyszczenia, numer telefonu oraz adres e-mail.